Grzegorz, dzisiaj ostatni mecz sezonu. Zremisowaliście z M K S-em Żory jeden jeden. Taki wynik był do przerwy. Pierwsi wyszliście na prowadzenie. Jak skomentujesz postawę swojego zespołu w dzisiejszym spotkaniu?
Trzeba chłopców pochwalić, szczególnie za pierwszą część spotkania, bo zagraliśmy konsekwentnie, zagraliśmy to, co chcieliśmy grać, zrealizowaliśmy swoje założenia, strzeliliśmy szybko bramkę. Straciliśmy bramkę gdzieś tam po błędzie ustawienia, natomiast druga połowa słabo, no, martwi nas, bo był to dla nas dość ważny mecz. Natomiast słabiej zagraliśmy w drugiej połowie, nie wiem czemu, co było powodem tego i, i troszkę mnie to martwi. Skończył się wynik jeden jeden. Myślę, że sprawiedliwy wynik. No, graliśmy z mistrzem Śląska, więc to jest mocny zespół. Natomiast tak jak mówię, no, mnie martwi szczególnie zaangażowanie w drugiej połowie i, i to, co, to, co nie do końca mi się tu podoba na pewno.
Jak ocenisz kończący się sezon? Pierwszy w pierwszej lidze najwyższej klasie rozgrywkowej w województwie.
Liga bardzo wyrównana. Siedem zespołów bardzo wyrównanych. Gdzieś tam mała tabelka zdecydowało, kto, kto z tej ligi spada. Był to bardzo mocny zespół, więc no, każdy z każdym mógł wygrać. No, każdy z każdym mógł wygrać. My, my na tle przeciwnika przeplataliśmy dobre mecze słabymi meczami. Na pewno druga runda była lepsza w naszym wykonaniu i to cieszy, bo to ostatnich siedem meczy to widać, że, że robimy duży postęp. No i z tego się trzeba cieszyć, natomiast no, na pewno, na pewno musimy, musimy się zbroić przed, przed nowym sezonem i dalej, dalej pracować.
Masz już w głowie kierunek dla drużyny, który chciałbyś, żeby nabrała w przyszłym sezonie?
Ogólne założenia Akademii mamy od dawna, więc tutaj nic nie zmieniamy. Czy, czy to jest zespół dwa tysiące trzy czy dwa tysiące jeden, nie ma znaczenia. Realizujemy te same założenia zgodnie z planem Akademii. Natomiast no wiadomo, że musimy też dobrać do, do umiejętności zawodników. Po prostu.
Mówiłeś przed wywiadem, żeby o tym nie rozmawiać, no ale ja jednak zapytam. No dzisiejszy mecz był bardzo ważny dla kontekstu przyszłego sezonu, w jakiej lidze będziecie występować. Remisowaliście i nie wszystko do końca było zależne od was. I jak ocenisz tą sytuację z utrzymaniem w lidze?
No tak jak mówię, no, nie podobała mi się druga połowa, bardzo mi się nie podobało zaangażowanie i podejście naszych zawodników, bo wiedzieliśmy, o co gramy. Wiedzieliśmy, że przy zwycięstwie nie musimy na nikogo patrzeć. Mamy wszystko w swoich rękach i, i, i dlatego mnie to martwi, bo mogliśmy ten mecz nawet przegrać i dla mnie nie ma znaczenia, czy będzie grać w pierwszej czy, czy w drugiej lidze, bo, bo to chodzi o rozwój zawodników. Natomiast przy remisie musieliśmy patrzeć, żeby, żeby inny zespół wygrał i tak się, tak się też stało, zostajemy w pierwszej lidze, ale, ale my mamy patrzeć na siebie, nie patrzeć, w której gramy lidze, tylko w jaki sposób mamy się rozwijać, jaki kierunek nadać zespołowi, żeby, żeby każdy z zawodników podnosił swoje umiejętności.